Serwus, ja jestem Szczezuj, a dzisiaj po raz kolejny przedstawiam wam pierwszy na serwerze. Dzisiaj trafiło w nasze ręce pierwsze na serwerze Turismo. I przechodząc dalej, jakże po tych pięknych wstawkach, sprawdźmy standardowo, co takowy pojazd posiada. Zaczynając od tuningu wizualnego, mamy tutaj w sumie niewiele. Mamy tutaj felunek, jakim są rimshiny, a także przyciemnienie szyb 100%. Na dokładkę mamy tu lampy, a także licznik w secie lodowym. Wygląda to całkiem zacnie. Zwracając uwagę na kwestię mechaniki pojazdowej, mamy tu ogranicznik, wykrywacz, system ABS, radio, CB radio, powiększony bak na 150 litrów, a także gaziutek 75, zestaw torowy EQ4 Turbo 5, a także Nitro V5. No i żeby było mało, gwincik. Jak widzicie, jest tu w sumie z tuningu mechanicznego praktycznie wszystko. Z tego co widzę, to brakuje mu tylko chyba MZM, jak dobrze pamiętam. Jeżeli chodzi o tuningi wizualne, no to wydaje mi się, że tutaj to już został tylko body kit. Nie wiem szczerze, na Turku jakoś za bardzo się nie znam. Szczerze powiedziawszy, jest to mój pierwszy Turek, którym poruszam się po serwerze Project RPG. Dlaczego? No może dlatego, że nigdy jakoś mnie nie ciągnęło do tych samochodów. Są one mega drogie. Ja wolę zainwestować sobie w 50 albo i więcej gruzów. Natomiast no ten wygląda całkiem zacnie, nie? Jakby kolor jest taki dosyć uniwersalny, ale te lampy, no lampy siadają. Szczególnie, że Turek jeszcze tak fajnie je eksponuje, że tak powiem. Jeżeli chodzi o kwestię jezdne, szczerze mówiąc nie wiem i przejechałem się tylko kawałek, aby zrobić dla was standardowo wstaweczki. Natomiast zaraz sprawdzimy, jak się nim jeździ. Zwrócę uwagę na to, że mamy zniszczony tylko przedni zderzak, przednie lewe drzwi i regenerację turbo. I płacimy 80 dolców za naprawę. Jest to sporo jak za samochód. Szczególnie, że niefortunnie jak zwykle pojawiła się na ulicy Dziura. Ale oczywiście nie o dziurach jest dzisiejszy odcinek, dlatego udajmy się może na drogę szybkiego ruchu, aby sprawdzić, co takowy pojazd potrafi. Dobra, i tak szczerze to w sumie jestem mega ciekaw, bo tak jak wspominałem wcześniej, no nigdy Turkiem nie miałem okazji się przejechać, dlatego szczerze mówiąc nie wiem, jaki potrafi kręcić VMAXy. No z tego co widzę, to już jedzie szybciej niż Flash, więc no ale w sumie nie ma co się dziwić, jednak półka cenowa delikatnie się różni. Dobra, może na start wyłączmy sobie jakiekolwiek zestawy, no i zobaczmy, co się wydarzy. Dobra, no i pierwszy program to program pod VMAX, więc sprawdźmy, co on potrafi. No i dobra, został ostatni program, który nazywa się Race, więc zobaczmy, co on potrafi. Szczerze mówiąc, nie wiem, do czego jest ten program, aczkolwiek jak widzieliście, no VMAX nie powala 204, to ja na Fortunie, na wyścigowym jestem w stanie troszeczkę więcej wykręcić. No natomiast wydaje mi się, że to program pod przyspieszenie, więc się nie wymaga, aby był duży VMAX, ale żeby miał pierdol. Dobra, i w sumie tak na sam koniec jeszcze sprawdziłbym jedną rzecz. Jednak to jest Turek. Widzę, że troszeczkę smaży tego paliwa, dlatego zaraz sprawdzimy co i jak. 31,9 litra na stówkę. Sporo, sporo. Ale żeby tego było mało, z tego co wiem, to programy pod przyspieszenie palą o wiele więcej. I jak widzicie, mamy tu prawie 50 litrów na setkę. Szczerze mówiąc, 150 km i on nie ma gazu. No, stokowo pali o wiele, wiele mniej, bo bez żadnych programów pali 33,7, czyli no to prawie podbiega pod spalanie Flasha. Natomiast jak widzicie, silnik jest dosyć, dosyć duży i może to dlatego się tak na to przekłada. No i dobra, wydaje mi się, że to by było na tyle. Powiedzieliśmy sobie dosyć sporo na temat tego samochodu. Jakbym miał Turka, pewnie sam bym powiedział coś więcej, natomiast z racji tego, że jeżdżę nim po raz pierwszy, to za dużo nie jestem w stanie powiedzieć. Co więcej, upewnijcie się, że oglądaliście materiały z poprzedniego tygodnia. Zapraszam was do zostawienia łapki oraz subu. Co więcej, widzimy się już na kolejnym materiale o godzinie 20. Cześć.